Halo, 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 witam, witam, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Flatouta, piąty odcinek, lecimy dalej bez zbędnego przedłużania. Co my tutaj mamy? Czekajcie, bo was pewnie parę dni minęło, u mnie dosłownie z 20 minut. Byłem się najeść po poprzednim odcinku, krótka przerwa, lecimy dalej, zaczynamy od wyścigu. Trzeci wyścig tutaj widzę w tym pucharze. Dwa poprzednie wygraliśmy, elegancko. Także ten na spokojnie, już mamy przewagę. Także możemy być tam pewnie nawet drudzy czy trzeci, ale my o mistrzostwo będziemy walczyć do samego... Znaczy, co ja mówię, jakie mistrzostwo? O pierwszą lokatę to chciałem powiedzieć. Będziemy tutaj walczyć cały czas, wywalamy już tego murzynka, którego rozwaliliśmy w poprzednim odcinku. W pięknym stylu się w niego wrąbałem. Kurde, jak sobie oglądałem to na nagraniu jeszcze, jak to pięknie mi wyszło, to sam nie mogłem wyjść z podziwu. No i gonimy naszą wspaniałą przyjaciółkę skośnooką, w którą toczymy ciągle niezły bój. Gościu, jak tu poleciał po lewej stronie, ty. Znaczy gościuwa w sumie. O proszę, dwie laseczki przede mną. O kurczę, gdzie ja wjechałem? Nie wiem, jakieś tutaj tunele, zakamarki, slumsy i inne tego typu. O kurwa, o ja pikole. Ty, tu dalej idzie trasa. Myślałem, że poza trasę wyleciałem. Jasny gwint. Co tu się dzieje? Nie panuję nad autem w ogóle. Ono samo steruje, rozumiesz to? O, nasza rywalka się obróciła? Chyba tak. Ajajaj, szkoda, że się zrestartowała. Bo już miałem taką ochotę się w nią wrypać na czołówę. Obstawiam, że mógłbym ją wtedy zniszczyć. Ty jaki Tokyo Drift! Nie, no kurde. Tu jest normalnie wszystko, nie? Tu jest Need for Speed. Nie wiem, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, Crash Day, totalne demolki, tu jest wszystko. Ta gra to jest typowy Total Deconstruction Masturbation. Dobra, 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 spoko, spoko, spokojnie. Możemy tutaj pojechać, bo tu jeszcze nie jechaliśmy. Tak jest, złota myśl Sebixona 2025. Pojedźmy tutaj, bo tu nie jechaliśmy. Zapamiętajcie to, zapiszcie, przekażcie swoim dzieciom, wnukom i innym potomkom. Niech szerzą tą myśl dalej. Ty, ktoś tu ładnym skrótem pojechał i siedzi mi już na dupie. No ale nic, mamy zaraz trzecie kółko. W miarę szybkie są te okrążenia. Dobra, max tej fury 232, no spoko. To i tak jest niezła różnica w porównaniu do tej poprzedniej. Znowu ty drifcik piękny. Kurde, na asfalcie to ta fura się spisuje, widzę, elegancko po prostu. Kurde, tutaj prosto się wywaliłem, okej. Spokojnie, bo tu jest ten rozpiździej totalny, ale lecimy. Trzecie kółeczko, drifcik, o tak. Jasny gwint, jak ja stawkę odstawiłem teraz. Ale sobie strzelił w powietrzu, tak pyr, pyr, pyr.
A no tak, bo tu w prawo to jest taka dłuższa pętla troszkę. Dlatego jak ktoś jedzie tam w lewo. Katie Jackson zostaje pokonany. Kurde, tam się nieźle tłuką z tyłu. A ja tu taki samotny wilk, samiec alfa, dowódca watachy. Nowy rekord okrążenia zdobywam. Jakiś rekordzik wpadł, no. Pa, co driftuje, ty. No ja tu takiego Tokyo Drifta odwalam dzisiaj, że to jest szok. Tak, odcinek za odcinkiem. Jest chwila czasu, więc spróbuję coś tu nagrać na zapas. Chociaż jeden odcinek, żeby mieć zapasowy. Bo z tym czasem to kurczę naprawdę jest zawsze coś i kurczę, najlepiej to tak na spontanie. Siadasz, nagrywasz, bo czasami jak wiecie się tak mega nastawię, nie, że a dobra, mam ciul czasu, będę w ciul nagrywał, to zazwyczaj jest tak, że nagram jeden odcinek, wyjdzie tak sobie, bo nie mam weny w sumie i jest Lipton. A Liptona nie ma teraz, bo wjeżdżamy na metę z pierwszym miejscem i trzema zwycięstwami w tym pucharze. Także jest elegancko. Kurde, znowu powtórkę kliknąłem. Nie tak to miało być. Kontynuuj puchar. Kontynuuj puchar. Najszybsze okrążenie dostałem, super. Elegancko. 3 zwycięstwa, to jest to. 3,5 kafla. Kolejne derby odblokowane. Kasy dosyć jest, ale ty, klasa derby, 87% mamy. Ostatni puchar nam tu został. To oznacza, że trzeba będzie... Kurwa, 6 wyścigów tutaj jest, ok. Że trzeba będzie mieć hajsu na nową furę. No. Ja pikole. Ale tu jest 6 wyścigów, no to jest dosyć kasy do zgarnięcia. Plus jeszcze mamy te derby podblokowywane, także super. Można hajsu uzbierać. Kurde, aż nie będzie mi się chciało rozstawać z tą furą. No tak mi się super nią jeździ. Ale klasa wyścigowa. O kurwa, ty widziałeś to, jaki piękny skok? To będzie dopiero przeskok. I pewnie pod względem poziomu trudności, no to na pewno. I szybkości furek. Uhu! A nie widzę nic, jadę w krzokach. Kto jest przed nami? Kto jest przed nami? To ta jakaś słynna Amerykanka. Czy tam inna cynamonka. Dobra. Ej, to jest mega krótki wyścig, halo. Wrypiemy się nią, a tak ją lekko musnęliśmy. Chciałem tak w boczek ją wyrąbać z trasy, ale nie wyszło. Ale dobra, jak mamy 6 wyścigów, to dobrze by było te chociaż 4 wygrać. A reszta to już tam na spokojnie. Najlepiej by było wszystko wygrać, wiadomo, więcej hajsu. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, bo jak widać, o, Może być ciężko. Ale zbliżamy się do mety. Czy dowieziemy to? Dawaj nitro na koniec. Pięknie, tak jest. I nowy rekord okrążenia. Czyli dodatkowa premia wpadnie. Ale to idzie pięknie. Podoba mi się ta gra, naprawdę. Juhu. Dobra. <clears throat> Ruszaj. Tu również dwa okrążenia. O, no to spoczko. Brum, brum, brum. Lecim. W kogo by się tu wpierdzielić? A, po prostu trzymam gaz. Dobra. Ray Carter. Tu wszyscy w sumie się teraz... Co tu się dzieje? Elegancko. Zofia Martinez, tak jest, robi beczkę. Tutaj nie ma się co rozczulać nad nimi. Okej, Frank Malkow przed nami. Słynna postać z dwójki. Tak, i w dwójce mamy <clears throat> czterech oponentów mniej na wyścig. Bo po ośmiu się ścigamy. O kurwa. Ja wjechał do lasu tylko, a tam drzewiosz. Mówi, chłopie, co ty robisz? Ja mówię, ja nie wiem. Ja po borówki. Tu nie ma borówek. Tu są ino grzyby. Mówię, a to pierdolę. Aaaa! Dobra, ktoś nie ma prądu dziś w domu, bo rozwaliłem słup linii wysokiego napięcia. A napięcie jest między mną a Frankiem Malkowem aktualnie. Ej, też nie jest to długo, jakieś długie kółeczko. No skurczybyk mnie tu odpycha. Ło! Co tu jest? Gdzie ja jadę? Ja pikole, pato! Jakie cheaty! Kurde! Czemu mnie zrestartowało? Już się napalałem na tamtą wyskocznię, że się wbiję na trasę z powrotem. Ale bym to pięknie strollował. Dobra, czwarta pozycja. Kurde, muszę być na podium. Halo. Ach. Najgorzej, najgorzej. Gonić stawkę i nie mieć nitra. Ale spokojnie, moje konie mechaniczne budzą się pod maską. Dobra, bo tu jest ten drzewiorz znowu. Dobra, aż za mocno ten hebel poszedł. Czy uda się zdobyć trzecie miejsce? Jest to bardzo osiągalne. Powalczmy z tą kobietą, dobra. Okej. Twardo trzeba, jak już jest taka zacięta walka, to kurde, trzeba iść na całość. O, zbliżamy się do mety. Nitro! Kurde, nie! Nie! Hu! Mamy trzecie. Jezu, ja się bałem. Kurwa, krosówka. Że mi nie zaliczy mety, bo wyleciałem z trasy.
Dobra, ty, pięknie poszło. Jest trzecie. Jest trzecie miejsce, to dostałem najlepszy kasownik? No i szybkie kółko, okej, ale kasownik? No ciekawie. Dobra, 3 punkty przewagi mamy na drugim miejscem. Spoci. Okej, kolejny wyścig. Kolejny wyścig, 3 kółeczka. Czy tu będzie sam... Nie, tu na pewno nie będzie sam asfalt. Tu będzie mieszaniec. Na bank. Pa, pa, co robię? Pa, tutaj wszystkich już. Uhu! Tak porobiłem, że sam jestem prawie ostatni. Nie, jestem siódmy. Brum, brum. Lecę sobie przed siebie, gościu mnie pcha, a ja walę Zofię Martinez w tyłek i Lewisa Durana. Jechałem mu na bagażniku. Rozumiesz to? Pa, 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 pa. A nie widzę nic. A, tu jest ten taki jakiś tartak, pociągi, ty. Deconstruction, walimy spiralę drutu, czy tam kabla. A, tu są też krótkie kółeczka. Dobra, dobra, ale są trzy, ale są krótkie. Ale dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Ach, omińmy to. Dobra. No tak, kurczę, na ryzyku trochę. Najważniejsze jest to, że prowadzimy w klasyfikacji generalnej. I teraz w ogóle już w wyścigu. To już w ogóle się miodzio układa teraz. I odstawiamy stawkę, bo ta druga pozycja... O kurwa, o kurwa, o kurwa! Ja pikole! No nie! Czemu wszystko jest przeciwko mnie? No co jest? Halo? <laughs> Ej. Aha, dobra. Bo ja klikałem E zamiast R, czyli reset. No dobra. Znowu gonimy stawkę. No ta pierwsza gościuwa nam odjechała. No nic, czyli będą zaciekłe mistrzostwa. Nie wiem, mam wrażenie, że może tak jest, że wiecie, ten ostatni puchar, to jakby tak poziom trudności się podkręca może? Nie wiem. Albo to po prostu ja tak się skupiam na wyścigu, że po prostu mi to słabiej idzie. Też tak może być. Chyba dojedziemy. Wolę się jeszcze wstrzymać z odpowiedzią. Tak, na drugim miejscu. Jest dobrze. <laughs> Musiałem, wiecie, tak na spokojnie, bo to nie można być niczego pewnym. Patrz to, znowu kasownik, mistrz destrukcji, najszybsze okrążenie. Prawie wszystko zdobyłem, co się dało, ty. Okej, 5 punktów przewagi, no pięknie. I druga jest Katie Jackson, to trzeba zapamiętać. To trzeba zapamiętać, że to jest nasza najgłówniejsza rywalka teraz w tej klasyfikacji generalnej. Katie Jackson, nie Lay Bank, czyli tylko Katie Jackson.
Jackson 5, Jackson Knight. Michael Jackson, może to jest jakaś rodzina, ty. Ja tu się z nią ścigam, a wiecie, ona może jakaś, nie wiem, kuzynka czy coś. Michaela Jacksona. O, żeż w dupę. Byłem pewien, że przejadę przez to, dlatego tak sobie śmiało poszedłem na pałę. No ale dobra, wyszło inaczej. Totalna demolka. <clears throat> Kurde, powiem wam, potrzebowałem takiej gierki. Żeby się po prostu, wiecie, bez spiny dobrze pobawić. O, nie widzę nic. Ja pikole, ten słup to chyba był z jakiegoś mocnego żelbetonu nowoczesnego, że tak mnie wyhamował. <clears throat> Tak samo jak ten zbiornik wodny? Chyba tak. Dobra, jest totalna demolka. Moja fura wygląda jak 7 nieszczęść. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Na spokojnie. Na spokojnie. Tam się biją, okej. Pięknie mi to pomogło. Ej, dobra, czy Katie Jackson... Nie, jest przed nami. Kurde. To jest ona. Nara. O, rywalkę jak pięknie wywaliło. Łopona mnie goniła, ty. Juhu! Pięknie! Piękny blok. Ale mnie prawie tutaj też wygrzmociło na bok, ale tylko prawie. Dobra, Sebix, dajesz. Pełen bucik. Pełen bucik, bałamucik. O, nie aż tak mocno. Bujajmy się mocniej. Tylko tak sobie myślę, jak będzie nowa klasa wyścigowa, no to i tak nie będzie mnie stać na najlepszą furę od razu, czyli kupię pewnie pierwszą lepszą z brzegu i obstawiam, że ta fura bez ulepszeń będzie osiągami tak jak ta teraz ulepszona. Coś mi się tak mocno wydaje, że tak to będzie szło. Taka szybka złota myśl. Hehe. Ale ciekawe, co tam się trafią za maszyny. Ten nasz Diablos jest naprawdę spoko. Mhm. Tak. Tak, tak. Ale dobra, dobra, dobra. Co jest? Halo! No co jest? No co jest? Tak było pięknie. A jakieś magiczne przedmioty wyrzuciły mnie w powietrze. Jaki tu jest syf na tej trasie? Masakra. Czemu nie ma żadnej ekipy sprzątającej, ja się pytam. Cała przewaga legła w gruzach. No cóż, ciśniemy dalej. Nic na to nie poradzimy, no. Jakieś sztachyty miałem na dachu. Styrta była podpalona, sztachyty zostały z płotu od sąsiada. Ja pikole, ty.
Kurde, ale zauważyłem pewną niezależność. Jak znowu powiedziałem, że super mi się jeździ tą furą, to automatycznie wyjebało mnie z trasy. O, i osiągnięcie. Za jakiś kurwa magiczny skok. Jeszcze beczka. Spoko, że osiągnięcia mi wpadają. Jakaś tam kolekcja będzie. Okej, tak! O to mi chodziło. Mogę być drugi, ale ważne, że Katie Jackson wyleciała z trasy. Nasza rywaleczka. Czy zdążę? Czy zdążę? Kurwa, nie zdążę! Aj, jakbym miał tylko więcej nitra. Ale emocje są. Emocje są. Pięknie. Teraz tylko najszybsze okrążenie. No cóż, bywa i tak. O kurcze, 3 punkty tylko przewagi, ale teraz... A, Lay Bank, no tak, bo ona wygrała. Dobra, przedostatni wyścig w tym pucharze, ty. Chyba w tym odcinku nagramy ten puchar do końca, co? Już nie będę robił Polsatu, że zakończę. Chociaż nie wiem, zobaczę. <laughs> Dobra. Może to taktycznie zróbmy ten wyścig, żeby... A, przez przypadek wyrąbałem Katie Jackson. Nawet nie wiedziałem, że to ona. Wypadł mi tu sprzed nosa. Szlobony! Ale mu wszedłem przed nosek pięknie. Ja pikole, jak ja się utrzymałem teraz na trasie, nie wiem. Zrobiłem to normalnie na bezdechu. Bo jak widziałem, że ja już skręcam w powietrzu kołami, to już miałem takie w głowie, ale mnie wyrąbie. Ale tak nie wyszło. Wyszło wręcz idealnie. Dobra. A, króciutkie kółeczko. Trzeba, ale trzeba być uważnym. Drugie na 3, dobra, dobra. Pierwsze miejsce, to jest bardzo istotne. Nie sknocić tego. Po prostu tego teraz nie sknocić. Aha. Zahaczyłem w jakąś niewidzialną chyba, nie wiem, sztachetę, że mnie tak odbiło w bok. Całkiem możliwe. Opsa. Tak jest. Naprawdę taktycznie teraz ten wyścig próbuję, żeby mieć spokojne pierwsze miejsce w pucharze, zgarnąć większą ilość hajsu i elegancko. Póki co jest dobrze, zapowiada się dobrze póki co. Bo zaraz zaczynamy ostatnie kółeczko. I jeszcze nowy rekord okrążenia. No tak. Tak to miało być.
Ray Carter zostaje pokonany, czyli z tyłu robi się niezła wiksa. Frank Malkow odpada. Proszę państwa. Gościu, co ma tego buldożera, zostaje wyeliminowany, także tam z tyłu musi być naprawdę wiksa. A ja na tym korzystam, bo jadę sobie spokojnie. O, wózek widłowy. Chciałem powiedzieć, że czuję się jak w robocie, ale no prawie, no bo też jeżdżę sobie na wózku widłowym. Taki mały off-topic. Jakby to Kłachodron powiedział. Pozdro byczku, jeśli to oglądasz. I co? Gubię wątek? Tak, zgubiłem wątek, ale zaczynam nowy, że dojeżdżamy do mety i wygrywamy ten wyścig elegancko. Powiększamy przewagę. Aż wleciałem w las. Pięknie. No jestem pod wrażeniem. Łocie panie, 8 punktów przewagi. Puh, kurde. Ostatni wyścig i jeszcze widziałem, że są tylko dwa okrążenia, także ciśniemy. Mamy niesamowitą przewagę teraz. Więc coś czuję, że chyba ten puchar zgarniemy na złoto. Bing, bong, bang. No ale o. Nie mogłem skręcić, tak żeśmy się wszyscy poblokowali. Patrz, patrz, co tu się dzieje. O, o. O, o. O, o. Ty, dobra. <clears throat> Nie wyleciałem przez szybę, a tego się obawiałem, że tak się to skończy. Zofia Martinez, wypieprzaj. Tym swoim małym kaczaczkiem. Ja podziw, że ona jeździ tym autkiem cały czas. Uhu! No nie, karma szybko wraca. <coughs> O Jezu, sorry. <clears throat> Jakiś kłaczek mnie wleciał. Aha, a z przodu widzę na mapie niezły pojedynek. Katie Jackson i Lay Bank się tam biją. Obstawiam, że o drugą pozycję w klasyfikacji generalnej. A prawdziwy lider ich goni. Ale czy ich dogoni? Nie wiem. Zaczynamy ostatnie kółeczko. No jesteśmy w miarę blisko, w miarę blisko, nie powiem. Dawaj, Nitro. Ty, jaki drifcik wyszedł elegancki. Zacnie, zacnie. Kurde, ja tak tylko teraz sobie myślę, że przecież tej fury nie mam na maksa ulepszonej. Piękna eliminacja. A i tak idzie zacnie. No siemano, skośno oka przyjaciółko.
Dobra, zbliżamy się do mety. Taktyczne nitro na koniec i wygrywamy to w wielkim stylu. O tak, jeszcze nowy rekord okrążenia na sam koniec. Oh yeah. I kompletne. A, no tak, bo ukończyliśmy klasę. Pięknie to wyszło, no cudownie. Jaki jestem zadowolony. Kolejne derby odblokowane. Ile hajsu, chłopie. No i co, będziemy musieli klasę wyścigową tutaj. Kurde, ile tu jest jeszcze do przejścia. Haha, wyścigowe. No tak, muszę kupić furę, logiczne. Mam prawie 42 tysiące. Zobaczmy, co tu jest. CTR. Brzmi spoko, ale to będzie taki na speed, widzę. Boxer. Nie, no tego raczej nie będę brał. Aha, mamy Nevadę. No ten to bardziej by mi się przydał na kurde ten. Na co? Na derby, nie? Bo jest naprawdę mocny. Kurwa, ale jaką on ma sterowność dobrą? Ma 7-8 sterowności. Ej, no ty, a gdyby go tak wziąć? No zobacz, jakie on ma dobre statystyki w sumie. Nie wiem, przemyślę to. To jest do przemyślenia na kolejny odcinek. Póki co ja kończę. Dziękuję bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.